Panie, panie, panie pośle, panie pośle, panie, panie pośle, panie pośle, panie pośle, panie pośle, halo.
A ponieważ rąbnij w stół, a nożyce się odezwą, macie państwo dowód na to, że ten duch cały czas. Kto walczył z religią w szkole? Oczywiście komuniści po drugiej wojnie światowej. Za Stalina zostało to zniszczone, ale tkanka, organizm polskości i wiary przetrwał, przetrwał w rodzinach i przetrwał na parafiach. Po osiemdziesiątym dziewiątym roku religia powróciła do szkół. Wielu sobie z tego e, ten powrót bardzo ceni. Mamy gwarancję, że dziatwa szkolna może poznać prawdę i to właśnie dzięki również świeckim katechetom. Przy spadku powołań kapłańskich mamy tę możliwość. Akurat wczoraj współprzewodniczyłem w obradach Parlamentarnego Zespołu do spraw badań, publikacji, debaty publicznej w sprawie zamachu na wychowanie naszych dzieci w szkołach pod płaszczykiem tak zwanej edukacji zdrowotnej. Można powiedzieć w ten sposób. W Ministerstwie Edukacji, który cały czas charakteryzuje się duchem czasów sprzed ponad ośmiu dekad, z tej siedziby gestapo, ten duch wcale nie wyszedł na zewnątrz. Tam się cały czas to czuje.
Panie, panie, panie pośle, panie pośle, panie, panie pośle, panie pośle, panie pośle, panie pośle, halo, halo.
A ponieważ rąbnij w stół, a nożyce się odezwą, macie państwo dowód na to, że ten duch cały czas.
Panie pośle, czy pan mnie słyszy? Mam do pana uprzejmą prośbę. Uważam za niestosowne takie porównanie z siedzibą gestapo i z ministrem edukacji. W siedzibie gestapo pan był w czasach gestapo? Proszę pana, po prostu uważam to za niestosowne i chciałem panu to powiedzieć. Bardzo proszę.
Opinię, panie marszałku. Wniosek jest taki. Pani Barbara Nowacka, ręce precz od naszych dzieci, od naszego wychowania naszych przyszłych pokoleń. Edukacja zdrowotna precz, religia zostaje w szkole. Poprzemy oczywiście jako Konfederacja Korony Polskiej projekt ustawy. Dziękuję.